Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych na specjalnej konferencji prasowej Telewizji Osobista w sprawie wypożyczenia naszego lektora i prowadzącego wiadomości medialnych pana Jakuba Tłumacza naszym kolegom medialnym w sprawie poprowadzenia audycji lub innego. Chętnych nie brakuje, ale przedstawię wam zainteresowanych naszym prezenterem. Są to Kanguś jeden i dziewięć T V, jeszcze T V Lisiu się jeszcze zastanawia, ale no cóż, Jakubie, oddaję ci głos.
Dziękuję ci, Janku, za miłe słówka. Mój głos i postać znacie z prowadzenia w telewizji Osobista wiadomości medialnych, to dla mnie szczególnie rola. Zadebiutowałem w wiadomościach medialnych jako głos reporterski czytający wypowiedzi jednego z polityków. Wzruszył mnie ten debiut, byłem słabo znaną postacią, musiałem zastąpić naszego koleż Grzegorza Tłumacza, który odszedł, nie chcąc być już głosem reporterskim. Wracając do tematu, doszły mnie słuchy, że kilka stacji, które wymienił mój kolega redakcyjny Janek, chcą, abym użył głosu w ich audycjach. Oczywiście zgodzę się przyjąć każdy program pod jednym warunkiem, że będąc lektorem w audycjach nie przestanę być prowadzącym wiadomości medialnych i pozostanę w telewizji osobistej, bo to mój dom, ale to nie oznacza wasz też nie może być, ale jako gościnny. Dlatego wszedł i wobec ogłaszam moją zgodę na wystąpienie gościnne na innych kanałach. Dziękuję bardzo Państwu i do usłyszenia niebawem.
Dziękujemy Jakubowi za tę piękną wypowiedź, trochę się też wzruszyłem słysząc, że twój dom jest tu. Więc mogę ci tylko pogratulować i nie możemy się doczekać, kiedy pojawisz się ponownie.
Ja też się nie mogę się doczekać, to kwestia czasu, kiedy pojawię na ekranie lub usłyszycie mnie ponownie, więc do zobaczenia.
Tobie dziękujemy i dziękuję też Państwa, że byliście na tej konferencji prasowej i do usłyszenia niebawem.